T V Podkarpacie kropka P L.
Siatkarze T S V Cellfast Sanok odnieśli dziesiąte zwycięstwo w sezonie. Choć przed meczem przestrzegano, że poprawiający swoją grę Wisłok może być groźny szczególnie na własnym parkiecie, to samo spotkanie nie pozostawiło wątpliwości, kto obecnie dysponuje większą siłą. Po dwóch ekspresowych setach i wygranych Sanoczan kolejno do osiemnastu i piętnastu, w trzeciej partii oglądaliśmy bardziej wyrównaną walkę. W drugiej części seta dzięki ambitnej postawie strzyżowianie postraszyli lidera, skutecznie zmniejszając wysoką przewagę do dwóch punktów. W kluczowym momencie siatkarze T S V wytrzymali jednak presję i po pewnie rozegranej akcji cieszyli się ze zwycięstwa trzy do zera. Sanoczanie po raz kolejny zaimponowali siłą rażenia w zagrywce i w ataku. Swoje dołożyli blokujący.
Początek spotkania był trudny, bo gospodarze bardzo dużo bronili i wkradła się nerwowość troszeczkę w nasze szeregi. Naprawdę do, do ósmego punktu tam podbijali praktycznie co drugą piłkę, także było nam ciężko skończyć atak. Natomiast no, pozostała część meczu raczej pod kontrolą i na dobrej jakości gry.
Bardziej byliśmy skoncentrowani na tym meczu niż, niż na tym pierwszym u nas. Nie daliśmy, nie daliśmy w trzecim secie uzyskać przewagi przeciwnikowi i no po prostu koncentracja i, i poszło.
Nie był to łatwy mecz, nie? Bo musieliśmy być cały czas skoncentrowani, skoncentrowani, a wiadomo, że takie mecze gra się najgorzej, nie? Cały czas na koncentracji, ale tu drużyna z Wisłoka zagrała też bardzo dobry mecz. W trzecim secie już było blisko, a, a dogoniliby nas i oni może różnie by się to potoczyło, jeśli przegralibyśmy tego trzeciego seta.
Lider zagrał tak, jak powinien zagrać, wygrali i zasługiwali na te trzy punkty, a po prostu troszkę za dużo błędów, i, ale była walka.
Przede wszystkim gratulacje dla Sanoka. No, pokazali nam, gdzie jest nasze miejsce w szyku. Li, liczyłem przynajmniej na jeden punkt, nie udało się. No, powalczyliśmy na początku pierwszego seta i, i pod koniec trzeciego. Na to wszystko było nas stać w dniu, w dniu dzisiejszym.
Każdy jeden zawodnik zagrał równo. Mnie to bardzo cieszy, że, że nie ma tak, że jest jeden człowiek czy dwóch ludzi, którzy, y, którzy ciągną grę, natomiast skład jest bardzo wyrównany i y, można polegać na chłopakach.
Moim zdaniem dużo lepiej grają niż, niż, niż w tym pierwszym meczu i, i mam nadzieję, że będą wyżej w tabeli niż, niż są teraz.
Drużyna Wisłoka na pewno zagrała dużo lepszy mecz niż u nas. My myślę też już coraz bardziej jesteśmy zgrani i coraz lepiej to wychodzi, ta szybka, ta szybka gra jakoś tam przynosi efekty.
Forma na pewno troszkę idzie do góry, ale na pewno poprawiła się atmosfera w drużynie, dzięki temu, że Odszedł trener, jest lepiej, lepiej.
Pracujemy na treningach, żeby wyeliminować własne błędy, ale niestety dzisiaj tych błędów było bardzo dużo. Widać, że mamy problem, jeżeli przeciwnik zagra mocną z, z zagrywką, także nie radzimy sobie w tych elementach jeszcze. No i przede wszystkim my bardzo dużo zepsuliśmy z zagrywek, także wszystko to pokazało.
Chyba zdecydowanie na więcej będziecie liczyć już za tydzień.
No zdecydowanie jadę na ten mecz w Olkuszu, będzie o sześć punktów dla nas.
Chciałem zagrać jak najlepiej, wiadomo, pokazać się przed publicznością tutaj ze Strzyżowa. Grałem tutaj pięć lat. Wiadomo, że chciałem zagrać jak najlepiej. Wygraliśmy mecz, no teraz gram w Sanoku. To jest najważniejsze, żeby wygrywać mecz.
Po prostu zależało mi, żeby wygrać, nie ma tu jakichś głębszych przesłań w tym. Zazwyczaj tak jest, jeżeli się odchodzi z klubu, zwłaszcza po takim dłuższym okresie pracy, to chce się udowodnić i że jednak do, dobrą pracę się wykonuje również w innym środowisku. Dlatego mi zależało na zwycięstwie bardzo.
Za tydzień Sanoczanie zagrają we własnej hali z M C K I S Jaworzno. W pierwszej rundzie T S V stoczyło z tym zespołem niezwykle wyrównany bój, wygrywając czwartego seta czterdzieści do trzydziestu ośmiu i całe spotkanie trzy do jednego.
T V Podkarpacie kropka P L.